Siema, witam was serdecznie. Dzisiaj jest paczka, na którą czekałem już naprawdę masę, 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 masę czasu. Po wielkich trudach i przebojach w końcu jest to, czyli PlayStation wraz z akcesoriami. Będziemy otwierać, zobaczymy, co to jest. To nie będzie żadna fajna recenzja. Pokażę wam po prostu, jak wygląda paczka z MediaMarktu, y, która o dziwo doszła. <laughs> Czekałem do ostatniej chwili, bo do piętnastego mieli termin. Zamawiałem dziewiętnastego, więc prawie cały miesiąc. Jest to masakra z tą dostępnością, ale no ale jest w końcu. Zobaczymy w ogóle, jak to wygląda. Jest karton brzydki, ale mam nadzieję, że w środku będzie pięknie. Będę wam pokazywał po jednej rzeczy. <laughs> Dobra. Są fajne te fajne e, wypełniacze, to się tak nazywa. Wypełniacz paczki. Dzisiaj byłem na poczcie, to wiem. Które strzelają. Bo to wywalamy. I jest w końcu. Dobra, zacznijmy od najmniejszych rzeczy. Pad. Pada wam już pokazywałem, więc drugi raz wam go nie będę pokazywał, ale jest spoko i będzie na pewno pasował do, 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 do tego PlayStation, w którym już jeden pad jest, czyli mamy drugiego pada. W sumie to trzeciego, bo tamtego muszę oddać, <laughs> bo myślałem, że takie nie będzie, ale widzicie, jak zrobili, MediaMarkt zrobiło tak, że zrobili pakiety, w których było bardzo dużo rzeczy, rzeczy, a R T V zrobiło jeszcze więcej, za trzy i pół tysiąca czy trzy siedemset tam były trzy gry, kamera, z której nikt nie będzie korzystał i, i jeszcze dodatkowy pad, więc no sklepy sobie, sklepy sobie jadą ostro. Dobra, to jest pad, kładziemy go tutaj. Ogólnie wszystkie opakowania, z tego co widzę, są w podobnej... Co to się dzieje? Dobra, już wiem. Są w podobnej, w podobnej stylistyce, bardzo ładne są. Podoba mi się spójność ogólnie tych, tych wszystkich opakowań. Dobra. Wy, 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 wy. W tym pakiecie z MediaMarktu była jedna gra FIFA w Steelbooku. Nigdy takiego czegoś nie miałem. Jest to opakowanie takie metalowe na płytę. Wygląda bardzo porządnie i w ogóle jest ładnie zrobione. Więc, więc na pewno Fifka się przyda, będzie gdzieś tam grane, więc jest jak najbardziej spoko. No a tutaj normalna FIFA, myślałem, że to będzie od razu w tym, ale, ale nie jest. No ale to nie ma różnicy żadnej. <laughs> Dobra, no i teraz danie główne. Danie główne, czyli... O, ale ciężkie, ale ciężkie. PlayStation pięć. Widzicie, tak? To wygląda, jest fajnie ciężkie, jest ogromne pudełko. Ciekawe, czy będzie wyglądała też tak ogromnie konsola. Nawet nie wiem, czy mi się zmieści w to miejsce, co chcę. Mam nadzieję, że tak. Te brzydkie opakowanie wyrzucam. Dopuszczam do, do siebie możliwość, że tam będzie coś zepsute i bo już naprawdę ten MediaMarkt i w ogóle z tymi konsolami takie rzeczy się dzieją, że dopuszczam możliwość tego, że będzie to zepsute, ale mam nadzieję, że nie, bo bym się załamał psychicznie. Dobra, mam tutaj mój nożyk, otwieramy. Cyk, cyk. Ale ładne w ogóle otwarcie, nie widzicie tego, nie będziecie widzieli, ale takie skrzydełka są, dobra.
Jak to się w ogóle robi? Aha, dobra, wiem. Muszę wstać. Aby się tak urwało i, i spadło. <laughs> Aby było. Dobra. Jest coś takiego. To było zwykłe opakowanie. Tak samo było z padami. Więc to jest zwykłe opakowanie. A, a resztę, cały karton jest w tym. Jest, całe urządzenie jest w tym. Logo ładne PlayStation. Bardzo podoba mi się to opakowanie. Spajsik, podoba tobie się? <laughs> Chyba mu się nie podoba, nie? Dobra, otwieramy, otwieramy, bo to jest, to jest moment kulminacyjny tego całego, tego całego unboxingu. Albo, jak można inaczej na unboxing powiedzieć? Opening. Tak jak są w grach openingi, no to są ten. Instrukcja, nikt nie czyta, ale nie wyrzucam, bo wtedy wyrzuciłem, Spicy zjadł i nie mogę zwrócić pada. <laughs> Ale mam nadzieję, że jakoś to rozkminię. Dobra, kabel zasilający. Kabel zasilający, taki sam jak PlayStation cztery, będzie zasilał. <laughs> Dobra, jest, y, jest pad. Jest pad. Wygląda identycznie jak ten, który kupiłem. <laughs> O dziwo. Dobra, jest taki sam, tylko że zimniejszy. To może mieć znaczenie. Dobra. Kolejne jakieś książeczki, przewodnik bezpieczeństwa, poradnik szybkiego uruchamiania i to. U F O. Co to jest? Wydaje mi się, że to już to w ogóle tyle oglądałem już tych filmików z tego PlayStation, że wiem, co to jest, ale może ktoś z Was nie wie. To jest podstawka. To jest podstawka, którą można y, założyć albo tak, żeby było PlayStation, albo pionowo. Ja będę raczej miał normalnie poziomo, klasycznie, więc będzie tak. Ale spoko, że to można sobie jakoś tym lawirować. Coś takiego. Dobra. Kabel. Jest to H D M I porządny. Nie wiem, ile ma. Nie jest napisane, jaka długość. Mam nadzieję, że mi starczy. Ale jest, jest fajny. Jest fajny. <laughs> Kabel jak kabel, ale jest fajny, bo mam PlayStation. <laughs> Więc się cieszę bardzo. Dobra, tutaj chyba już nic więcej nie ma. A nie, jest, jeszcze jest, jeszcze coś jest. Kabel zasilający do pada. W samym padzie nie było tego, więc kabel zasilający do pada jest, jest spoko, nie? I są jeszcze, są jeszcze takie stacje dokujące, które, które dają możliwość ładowania, ale, ale kabel też jest spoko. Dobra, widzę, widzę konsolę, widzę konsolę, ale jest ona w ogóle w krzywy sposób włożona, co mnie już denerwuje. Dlaczego ona jest tak włożona? Czy ona będzie pęknięta? Nie no, boję się to wyjąć w ogóle.
No.
Bo zrobimy to inaczej, położymy i wysuniemy dla bezpieczeństwa. A jakbym dostał uszkodzoną i bym musiał na przykład dwa miesiące czekać, to była tragedia, byłaby tragedia.
Jest, jest, to jest to. To jest na pewno to. To jest na pewno to. Śmieszne, nie? Takie, ciekawe, jak oni to robią w ogóle. To jest jakieś odlewane czy coś?
Ja sobie po, po, po jajkach.
<laughs> A to są te wytłaczanki.
Te, te po jajkach.
Można, można takie dzi-, dziwne jajka jakieś kwadratowe. Spoko. Jest! Ja! To jest w końcu to, na co tyle czekałem. PlayStation pięć Standard Edition z napędem na cztery koła. Pokażmy to, pokażmy. Pokażmy to wszystkim, bo na pewno wiele z Was nie ma. <laughs> Na pewno wiele z Was nie ma, dlatego że się ciężko było zamówić. Ja naprawdę miałem bardzo farta z tym zamówieniem. Jest PlayStation pięć. Jest ogromne, jest ogromne. Ja bym tak rzucił na przykład w mojego operatora, <laughs> to bym, to bym mógł przez okno wylecieć. Więc jest, więc jest, jest. Palcuje się bardzo, już widzę, chociaż nie jestem spocony.
To może być od zimna może, wiesz?
To może być od zimna, ale zaraz jak się rozgrzeje, jak będę grał, to... Dobrze, jest, jest ładne. Jest, bardzo mi się ten design podoba, nie wiem, niektórzy są różne zdania, ale mi się bardzo podoba i jest kozak. Będzie stało tak, jeżeli się zmieści. Jest niesymetryczne, ciekawe. I jest napędem? Jest napęd, dobrze, nie oszukali mnie. Nie oszukali, jeżeli będzie działało, będę bardzo szczęśliwy. Dobra, mam nadzieję, że wam się podobało, nic specjalnego tu nie było i nie miało być. To był plan. <laughs> Dziękuję bardzo, że zobaczyliście. Kliknijcie sobie tutaj w przycisk subskrypcji, dajcie lajka. Mam nadzieję, że takie unboxingi będą się wam podobały i będę robił tego więcej, bo jest to lightowe i spoko. Dobra, dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się, cześć!